God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Guess he kissed the girls and made them cry, those hard-faced queens of misadventure. God knows what is hiding in those weak and sunken eyes. Fiery throngs of muted angels giving love but getting nothing back. Oh, people, help the people. And if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people. Nothing will drag you down. Oh, and if I had to bring, oh, and if I had to bring, I'd be cold as a stone and rich as a fool that turned all those good hearts away.
Kochani rodzice, to dzięki Wam tak naprawdę zaczęło się nasze życie. To Wy stworzyliście ciepło domowego ogniska, to przy Was stawialiśmy pierwsze kroki, wypowiadaliśmy pierwsze słowa. To, kim jesteśmy, zawdzięczamy Wam. Pokonując wiele trudności, opiekowaliście się nami, wychowywaliście nas, by w końcu wprowadzić nas w dorosłe życie.
Dzisiejszy dzień to jeden z najważniejszych w naszym życiu. Właśnie dzisiaj pragniemy Wam z całego serca podziękować.
Przede wszystkim za życie, które nam daliście, za ciepło i oparcie, które wciąż nam dajecie, za miłość. To Wy pokazaliście nam, że kochać to znaczy ufać, wybaczać i mieć nadzieję.
Jesteśmy Wam bardzo wdzięczni za każdą pogodną chwilę, za uśmiech i dobrą radę. Dziękujemy Wam za cudowne dzieciństwo, za kochane rodzeństwo,
Za moje siostry
za moich braci.
dziękujemy za to, że zawsze robiliście coś z niczego, dawaliście, mając nieraz puste kieszenie. Za to, że byliście ramieniem, w które można było się wypłakać, osobami z niewyczerpanym kapitałem miłości. Mamo, tato, dziękujemy Wam za wiarę. To dzięki niej tak naprawdę poznaliśmy się właśnie tutaj, w Czerwonym Kościele. Dziękujemy Wam za dzisiejszy dzień. To dzięki Wam możemy się nim cieszyć. Kochamy Was!
Kochamy Was!
People, help the people, and if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people, nothing will drag you down. Oh, and if I had to break, oh, and if I had to break, I'd be cold as a stone and rich as a fool that turned all those good hearts away.